Łukaszu, no, z tego punktu chyba bardziej się cieszycie niż z tego w Kielcach, prawda? Chodzi, jeśli chodzi o przebieg spotkania.
No z drugiej strony można, można powiedzieć, że w pierwszej połowie mogliśmy pokusić się jakąś bramkę, bo tę sytuację mieliśmy, natomiast no już w drugiej Legia nas, że tak powiem, przycisnęła. Spowodowane to było tym, że, że graliśmy, że graliśmy w, os- w osłabieniu. No i mi się wydaje, że ten, ten wynik chyba sprawiedliwy.
Te, Legia miała tylko takie dwie stuprocentowe sytuacje. Jedna to, co tam panu piłka tak pod, pod, pod panem gdzieś się schowała i nie wiem, czy Radowicz do niej dobiegł, czy ktoś inny. I, i główka Luboi, to w zasadzie dwie takie okazje.
No dwie wcześniej, wcześniej, no, tak jak, tak jak pan mówi, wszystko, wszystko blokowaliśmy, miała dwie sytuacje, my też jakieś sytuacje w pierwszej połowie mieliśmy, no jeszcze jest, jeszcze w bramce jest Wojtek, Wojtek co to tą sytuację, co, co pan mówił, uratował. No i tak jak mówię, chyba, chyba remis sprawiedliwy.
Macie do Andraża pretensje za czerwoną kartkę, bo nie, nie była specjalnie.
Znaczy, no nie mamy do niego, nie, nie mamy do niego pretensji, bo, bo to były jego dwa faule, dwa jedyne faule w tym meczu, dlatego on troszeczkę, troszeczkę mógł sędzia, że tak powiem, jeszcze, jeszcze oszczędzić, bo jak ktoś te dwa faule.
No, trzy razy faulował Saidiego i nie dostał żadnej kartki.
Nie, dokładnie, dokładnie, dlatego no to, to jest decyzja sędziego, no, troszeczkę, troszeczkę na wyrost.
Panie Łukaszu, drugi mecz na, na zero z tyłu, to może cieszyć po tym początku sezonu, w którym traciliście bramkę za bramką.
No tak, tak, no najważniejsze jest zagrać z tyłu na zero, a z przodu może coś się uda. Szkoda, że tych bramek nie strzelamy, bo, bo mogłyby być wyniki zdecydowanie, zdecydowane, zdecydowanie naszą korzyść, no ale chyba się trzeba cieszyć z tego, z tego remisu tutaj.